Nie boisz się tu spać sam?
Nie.
A jak?
Ona nie przyjdzie.
Skąd wiesz?
A czemu ma przyjść?
Jej dom. Na strychu mieszka.
Nie, na pewno nie mieszka.
Byłeś, widziałeś?
Chodziłem z Krzyśkiem, ale jej tam nie ma. Ona odpoczywa, w grobie jest, w niebie. Jej po prostu
A boisz się duchów?
nie.
A chodzą duchy?
Nie.
Nikt nie przychodzi?
Nie.
Boguś też nie?
Nie.
A Boga widzisz?
Nieraz przychodzi. Siedzi koło mnie i mówi: musisz żyć na tym świecie jeszcze.
A, czyli jest Bóg.
No pewnie, że tak. Jezus Chrystus też jest, który umarł za nasze grzechy.